Zastanawiacie się, widzowie, kogo jest najlepsza łódka? Oczywiście, że moja. Tutaj moją najlepszą łódkę na świecie. Patrzcie, widzowie, co to za łódka. Niestety niesymetryczna, ale na pewno jest najlepsza. Testujemy sobie tą łódkę i zobaczymy, czy ona tak naprawdę jest. No dobra, widzowie, zobaczmy, czy ta łódka moja jest najlepsza. Epa, mogę nią kierować. To na pewno jest najlepsza łódka na świecie, widzowie. Na pewno nam się uda. Na pewno uzyskamy największy statek na świecie. No łódkę, dobra, nieważne. No i patrzcie, widzowie, wchodzimy w kamienie. I jesteśmy Au! Co jest? Au! Aaaa! Widzowie, nie udało nam się, nie mamy najlepszej łódki. A co to jest ta niezwykła skrzyneczka za 15 golda? Muszę ją wytestować, ona będzie kozacka. Ej, widzę, co to są za bloki? Na pewno nam się uda wygrać tą rundę. Zrobimy najlepszy statek w historii. Patrzcie, widzowie, tutaj mamy lód, a teraz zrobimy sobie tak drewno, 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 drewno. Widzowie, tak się robi łódki. Nie wiem, skąd ja to wiem, ale jestem najlepszy w robieniu łódki. Patrzcie, jaka ładna łódka. Na pewno ludziom się spodoba. Na pewno, widzowie. Zobaczymy, co nam napisali. Widzowie, ktoś mi napisał! XD! Nie! <laughs> Znaczy, że moja łódka jest najgorsza na świecie. Ale najlepsza. Jest najsilniejsza, jak ja. Tak, tak, tak. Ała, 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 moje palce. Ale bo zabolały mnie moje palce, więc boli mnie. I widzicie, widzowie, jak ja silny jestem? A to dobra, no to chodźmy. Idziemy zaatakować. A widzowie, co tu mamy? Jakieś kółka. Widzowie, mam nadzieję, że ten, jak kliknę spacer, to będę na tej łódce. Może zobaczymy, jak to działa. Nie, nie!
Mamy. Ale bardzo fajne rzeczy. Taką skrzynkę. I pojedziemy na tej skrzynce. Widzowie, będziemy nie do pokonania. Wow. I zamknijcie tą skrzyneczkę. To naprawdę bardzo kozacki tryb. Jeden lepszy zbuduj łódź na skarb. Tak się nazywa ta gierka, jakbyście chcieli znaleźć na Robloxie. No na skrzynki na pewno nam się uda. Na skrzynce, widzowie. Patrzcie, widzowie, jaka kozacka skrzynka. Na pewno nam się uda. Najlepsza łódka, widzowie. Super, jak ta łódka się prezentuje. Nice. Naprawdę bardzo super łódka. Oceniam ją 10 na 10. Dobra, widzowie, jesteśmy. A to co to? O, to na kamienie te łatwe. Skrzynia się złota sama. Na pewno nam się uda, widzicie, widzowie. Nic się nie dzieje, jak jadę na tej łódce. Bardziej płynę. Wow, widzowie. Jadę bardzo kozacko. Dobra, dojedźmy do tego najlepszego świata tą łódką. <laughs> Na pewno nam się uda. Dobra, jesteśmy w jakimś kamiennym świecie. No to kamienne, no są a w sumie w każdym są kamienie. Kwiatowym, o! To można powiedzieć kwiatowym. Aaaa! Czemu ta łódka nie działa? Poskarżę się. Oszukali mnie. Oszukali, ja to zapamiętam. 16 golda. Mamy 43 złota. Hej, to bardzo dużo. I co możemy kupić za to? Wow, bardzo kozackie rzeczy. Drewno za 250 golda, co? Dobra, widzę, musimy coś kupić. Co to jest? Ale to fajnie wygląda. Za 40 tylko kupić to? Ja chcę rzadką skrzynkę. Czemu nie mogę mieć... Dobra, gdzieś to mam. Widzowie, budujemy z dwóch skrzyń. Patrzcie, widzowie. He? Mam najlepszą łódkę. Patrzcie, widzowie, teraz na pewno nam się uda. Widzowie, to będzie najpotężniejsza rzecz na świecie. Mamy nową łódkę. Jej! Otworzymy tą skrzynkę i mamy jeszcze lepszą, mamy złotą. To na pewno nam się uda przejść do kolejnego świata. To będzie bardzo szalone. Hehe. Ja się bardzo cieszę, widzowie, że dojdziemy do kolejnego świata. To się cieszy, napisze w komentarzu. Jestem najmocniejszy. Alala. Patrzcie, nawet mogę skoczyć na tej <laughs> Nawet nie zarobiłem złotówki.